Czego chce rocznik 2000? Chce więcej. Żyjecie po swojemu. I zawsze będziecie przełomowi. Przeżyliście naprawdę wiele. Mało? Będzie więcej. Świat się zmienia. Coraz szybciej i szybciej. A wy i tak jesteście zawsze krok do przodu. Każdego dnia osiągacie więcej. Lecz to za mało, prawda? Zamiast zbierać rzeczy, po prostu doświadczacie. I nigdy nie macie dosyć. Jesteście rocznikiem, który zawsze idzie dalej. Pierwszym, który ma dwójkę z przodu. Wyjątkowym, bo urodzonym na przełomie wieków. Ostatnim, urodzonym w poprzednim tysiącleciu. I za to macie wysoką piątkę i najlepsze życzenia na osiemnastkę od mBanku.